Witamy w drugim odcinku. Siema wszystkim.
No witam w drugim odcinku, siema wszystkim. Mister się u mnie troszeczkę na nagraniu uciął, no ale to nic.
Tak?
<laughs>
Ojoj.
A, raj. Dobra, to mi się przepala ten.
Czekaj, ja sobie zrobię jeszcze... No, niech mi się przepali jedno żelazo, sobie zrobię lepszy kilof żelazny.
No ja mam właśnie ten.
No, zbieram sobie... O fuck, nie tak, nie siekierę. No, zbieram trochę więcej kobla, bo to nam się przyda.
A.
Jeszcze będzie nam zaraz wrócić na dół, cholera jasna.
No raju.
Dobra, jest git. Wiesz co, zrobię skrzynię może jakąś podstawową.
No dobra.
Okej, skrzynka jest. Dobra, jest zajebiście. Czyli to tam wrzucamy to. Węgla połowę wrzucę, zrobię nam jakieś patyki.
Tutaj żelazo wrzucę, jak coś tego. Patyki, drewno, redstone, złoto.
Dobra, zrobiłem 32 pochodnie, jest git.
Ja mam 10 pochodni jeszcze, że mi spokój wystarczy. Tego mam. Jeszcze sobie może jeden.
No co, idziemy ryć, tak? Standardowo.
No raczej. Wiesz, ja bym mógł kurwa siedzieć cały czas i ryć, i ryć, i ryć, i ryć, i ryć, i ryć.
O, tak! Wiesz co?
No.
Jak będę schodził od razu powiększę trochę nam to schodzenie, bo... O, patrz, żelazo znalazłem. Zbierzesz od razu, jak będziesz schodził?
No już biorę właśnie.
Bo denerwuje mnie takie skakanie, kurna, przez dwie krateczki.
No. Dobra, jestem już za tobą. Oho, oho.
Jedyny plus. Kobla teraz szybko nazbieram.
<laughs>
Dobra.
Żelazny kilof.
Okej. Węgiel. Tego węgla trzeba tam jeszcze nazbierać. Czekaj, ja tu schody jakieś zrobię, bo my się tu zabijemy szybciej, kurna, niż to norma przewiduje. Jak my tak będziemy schodzić cały czas.
Może nie.
Coś słyszę, że sobie nogi ktoś łamał. Zombiak. O, patrz jaki chillout tam robi.
Gdzie?
O, tam po przeciwnej stronie.
A. Nogi se łamał. Oh shit. Oh fuck. Fuck, fuck. Fuck. Shit.
Co? Lawa?
Lawa.
Ja idę węgiel zbierać. Czemu tego jeszcze nie wykosiłeś?
Dirt.
Niebezpiecznie jest tak chodzić koło lawy. Widziałeś przed chwilą.
Dirt. Dirt, dirt.
Nie dirt, tylko...
Dirt.
Dobra.
A fuck! Oh!
Jesus Christ, straszysz mnie.
Ja. Oh, shit.
Fucking bitchin'.
Ja. Oh.
O, jebaka syberyjska.
Co, wystraszyłeś się?
O.
<laughs> Gorzej, że mnie też wystraszyłeś.
Kurwa.
<laughs> Patrz, jeden zombiaczek, kurna, tyle zrobił zamieszania.
Zawał serca.
Wiedziałem, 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 kurna, że normalnie tutaj kobla nie zbiorę sobie, znaczy tego węgla.
Pierdzielony.
Fajnie było, jakby tu się diament trafił, to już bym był takim szczęśliwym człowiekiem, to wtedy tylko szkielety nas czekają. Kto kojarzy mody, to będzie wiedział, po co nam szkielety i diamenty.
No.
Ale póki co cisza, cisza.
No, ja też cisza jestem na poziomie.
Ale cisza o modach, nie?
Słyszałem gdzieś szkieleta.
Tak?
Mhm.
Też go tam dziabnij gdzieś.
Kopię, kopię.
Fuck. Ja tu robię sobie przejście. Centralnie nad lawą. Ja tu kurna zginę szybciej niż to chyba norma przewiduje.
Jak nagrywałem wczoraj jak z Kupsonem nagrywałem, to znalazłem 9 diamentów w sumie za 20 minut.
Fuck, gravel. Co ty gadasz?
Mm.
To weź znajdź tutaj.
No nie powiem, przydałoby się trochę znaleźć. Przynajmniej jeden.
Jeden, jeden, jeden nam wystarczy.
Jeden, jeden, tak.
Na razie to ja mam tu gravel. I redstone. Fuck. I kill off mi się skończył. Dobra, mam drugi.
Miałem kostkę, ale go zabiłem.
O, znalazłem twój tunel. Do pająków. O właśnie, te pająki miałem tu tuc.
Jak masz możliwość, to je tłuc.
No, czekaj, zostawiłem sobie trochę. Okej.
Cholera, żeby znaleźć diament, diament, diament. Panie i panowie.
Okay. Sam jeden diament by nam wystarczył, no nie?
No raczej.
Dobra, to...
Przecież nie oczekuję tak nie wiadomo ile. Tylko jeden diament.
Dokładnie jeden diamencik, taki malutki diamencik by nam wystarczył, taki malutki.
Fajnie by było znaleźć to w tym odcinku.
Mhm. To już by było naprawdę bajera.
No, jeżeli jakbyśmy zakończyli wtedy. <laughs>
<laughs> Zakończenie odcinka po 6 minutach.
Coś cię przerwało, zrobiłeś taki komputerowy.
Komputerowy.
No.
Jestem mechamister.
Mechamister.
Mechamister. O!
Powiedz mi, że masz diament.
Nie, słyszę wilkołaka.
O shit. A mamy złoto.
Wiem.
Nie wiem.
Szajse. Teraz się musiał zespałnić kurna pajączek.
Mamy dwa złota.
Gorzej, że pajęczyny mi przedtem przepadły. Mam dwie pajęczyny. Czemu te pająki się tak do dupy spałnią? O, pięknie. Dobra, zgasiłem. Już mam trzy. Będzie jedna wełna.
Wow.
Czekaj, na szybko sobie brightness pociągnę na full. Nic mi to nie dało. Ile ja tą brightness muszę sobie podciągnąć, żeby to było coś widać? A nie, jest różnica.
Chyba słyszę wilkołaka.
Mhm.
On gdzieś nad nami jest.
No wiem. Trudno się mówi. O, pająk powrócił. Cześć, pająk. No. O, dostałem oko. Jest, mam jedną wełnę.
To wszędzie jest lawa, lawa, lawa.
O, dwa pajączki, jak miło. Może jakiś większy drop będzie.
Wodę słyszę gdzieś.
No masz, kurna, dwa pająki, jeden nie wyrzucił pajęczyny. Co za dziad.
Nie wiem czemu, ale ja się kieruję w stronę chyba tak wilkołaka.
To może go pojedziesz. Wypadną ci jakieś lepsze narzędzia.
No. Na pewno, uważaj.
Mhm. Będziesz go tłukł przez pół godziny. Nie powiem, ale diamencior to by robił tak kurna robotę. Holy shit.
Holy shit.
To już nie ma.
Oh shit.
Tam widzę tylko węgiel i redstone'a. Cześć, pająk. O, chyba dwa pająki jest. I żaden kurna... O, kolejny się zespełnił, bardzo miło. I zaraz mi się skończy kurna ten miecz.
Potrzebujemy lapis do czegoś?
Tak, przyda się nam później. Także zbieraj.
No właśnie, znalazłem dosyć dużo.
Ja sobie robię kolejny mieczek w razie W. Już mam 5 tego.
Czego?
Nici.
No ładnie.
No, 6. To już sobie zrobię Kolejną wełnę. Już mam dwie!
Ja mam tak 55 sztuk lapisu.
O! Co ty gadasz, o chłopie? Dobra, ja czekam, aż to się tu przerobi. Idę sobie trochę pokopać. Może pająków się trochę naspałni.
No shit.
Shit, co?
A, lawa.
Pająka słyszę.
Kurde, żeby te diamenty, no. Dajcie diamenciora.
Pani, pani, daj pan diament.
No dokładnie. Panda, panda.
Pan da.
Panda. Wungiel.
Kurna, twój pieprzony dirt mi się zaczął objawiać.
Dyrt. Dostałeś objawienia ze świętego Dyrtu?
Nie jest normalnego.
Ja myślałem, że ze świętego.
Noż, pieprzony gravel. Idę tu z pająka. Bo są dwa. No chodźcie tu. O, nawet trzy są.
Dupę jeża, ile to jest?
Pięknie, ten dał nitkę. Jest dobrze. O, kolejny pajączek się zespałnił, jak miło. Ale żeby kurna więcej nici z nich leciało, to bym się nie obraził. Złaź na dół, kurna, gdzie tam Spiderman pieprzony.
Tak? Nade mną lawa. Nade mną jest lawa. Lawa, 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 lawa.
Kapie?
O, lawa, lawa.
Nie wiem jak ty, ale ja mam już na swoje łóżko. Ha, ha, ha.
No ja nie mam.
No to chodź tu z pająki.
Ja szukam diamondów.
A, diamondu, diamondu. Gravel, wszędzie gravel. No ile tego gravelu tam jest?
Nie wiem.
Dużo, za dużo.
Boże, dajcie jeden diament, no ja pierdzielę. Jak tak mogą... Jak mogą być tacy osowiali?
Co?
No osowiali.
Ty wiesz w ogóle, co to znaczy?
Owszem. Czemu nie? Dajcie mi diament. Żałują. Cholera jasna.
Ta, bo jesteś osowiały, ja pierdziczę.
Tak. <laughs>
Ty jesteś oszczurzony, nie osowiały.
Tak. Uuu.
No, ekscytujący odcinek, uwaga, kopię.
Uuu. Uwaga, kopię, dokładnie. Czemu sobie nie zrobiłem tego?
Czego?
No tego.
Kilofen?
No.
Nie wiem. Jak masz drewno przy sobie, to sobie zrób.
Okej. No, z dupy mam drewno.
A to kurna, to się już nie musimy martwić o dostawę drewna.
<laughs> Ja mam drewno z dupy, nie?
No, chłopie, kurna. Nieskończona dostawa po prostu drewna wtedy.
Cholera jasna, skończyło mi się drewno. Dobra, mam jeszcze, znaczy drewno, cholera.
Ta drewno ci się skończyło.
Skończy mi się kilof, jeszcze wziąłem ten żelazny. Kopię żelaznym.
Kop, marnuj pewnie.
Jak znajdę diamenty i nie będę miał...
To się ładnie zdenerwujesz.
O, ale będę miał nerwa wtedy.
I akurat kilof ci tak pęknie.
O Boże.
Zaraz tam będę leciał wtedy do ciebie. Ja tu rozkopuję tego. Koło redstone'a. Koło redstone'a lubią się pojawiać czasami. I jest jedna wielka dupa, a nie diament. Dobra, wracam tam, bo przy okazji pająki zabiję.
O, pierdziele.
No i wydawało mi się, że dalej nakopałem. A nie, dalej nakopałem. Tutaj. O, ile pająków! Panie! Jak tak dalej pójdzie, to zaraz będziemy mieć łóżko dla ciebie.
Shit.
No już mam 5.
Lawa.
level.
Ja mam drugi.
O, shit, pająk, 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 pająk. A przy okazji, to czekaj. Tymczasowo go wyłączę. Zrobię sobie
No, ja pierniczę.
kill off. No, o dostawę kobla to się już nie mamy co martwić.
No, kobla to mam pod dostatkiem. Teraz by mi się przydał tylko po prostu jeden diament. Czy ja tak dużo wymagam? Jeden, kuźwa, jeden diament.
Tak. Dużo wymagasz, no kurna, bezczelny jesteś, że aż tyle wymagasz.
No.
Au. Co za dziad jeden.
Ale wydaje mi się, że już dawno powinny być.
No. O, dwie nici mi dał, jak miło. Dobra, idę ryć dalej. Niech one się tu jeszcze dospałnią. I mogłem w międzyczasie tego convenient inventory jeszcze dopieprzyć sobie. Zapomniałem.
Mogłeś.
Mogłem. To. Ta.
No ciul mnie zaraz strzeli.
Ciul, ciul.
Istnie mnie strzeli. Czemu nie wziąłem sobie tego drzewna? Fucking bitch, no.
No to zapieprzaj z powrotem. Ja mam przy sobie trochę, chcesz?
Jeszcze nie.
Do mnie będziesz miał bliżej niż kurna popylać do samej góry, bo ja mam 25 sztuk drewna.
Jak mi się skończy kill off, to wtedy.
Okej. O, już widzę. Taktyka X-rayowców nie działa. Ko prosto znajdziesz diamenty.
O, gdzie?
Dupę, nie diamenty, cholera jasna.
Dobra, wracam na chwilę do ciebie po drewno.
Mhm. Masz jakiegoś stejka przy sobie albo coś?
Mam.
Dużo?
Jednego stejka i dwa zombiaki.
Aha, to nie. To sobie zjem swojego.
A to co zjedz.
No ja pierdzielę.
Gdzie ty jesteś?
Ryję. Za dungeonem.
Aha, dobra. O cholera, mam telefon.
O Boże.
To ja sobie zrobię cięcie.
No. Rób se cięcie, rób.
No.
No ala, ala. Jeszcze ja go muszę słyszeć. Ja pierdzielę. No i pewnie jeszcze mi się nagra, kurna, tutaj. Oczywiście musi głośno gadać. Ah. Czarna woda. Zdrowia doda. Idziemy tu z pająka. I miejmy nadzieję, że zaraz znajdziemy diamenciora. O, widzę Huśka, może go tam pojedzie pająk. No pewnie, już chciał iść do niego. Wierzę ci dupę uratowałem.
Kurwa.
Wierzę ci dupę uratowałem.
Czemu?
W dobrym momencie wróciłem do ciebie, bo właśnie pająk chciał cię zjeść.
Aha.
Idzie do ciebie kolejny.
No i jesteś. Jesteśmy. Jestem przynajmniej.
Nie, ty jesteś. Ja sobie nagrywam cały czas.
No.
Jest git. Ile mam pajęczyny? 7 sztuk.
Daj.
Co daj? Masz ryj.
No. Drewno. Nie. Drzewno. Yeah. Dzięki.
Dziedzienki, chodź tu kopać.
Czekaj.
Idziemy dalej prosto, bo to...
Masz workbencha?
Nie. Koło pająków jest. Ej, po prostu pierwszy raz wybrałem się tak szybko, kurde, po diamenciory w Minecrafcie.
Ja też.
Zawsze mi się nie śpieszyło do nich, to teraz, kurna, tak by się przydał.
Mhm.
Mhm. A wiesz, że będziemy potrzebowali tam też łóżka?
Mhm. Gdzie tam?
No tam, tam.
A, no dobra, spoko, wiem.
No, wtedy się zrobi już bez problemu chyba. Ewentualnie się nasze weźmie.
Tak, tak. Tak.
Ale jak zaraz diamenciora nie znajdę, to ja nie wiem.
Dobra.
17 minut i ja tylko ryję kobel i nic więcej.
Tak.
Fuck, fuck yes, fuck yes, fuck yes. 4.
Jest.
5, 6.
Jest, jest, jest.
Ja pierniczę. Ej, ja naprawdę mam jakiś dar. Mówię, że chcę diament i dostaję 6 diamentów. Ha, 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 ha. Idziemy do góry?
Już czekaj, tylko sobie przepalę rzeczy.
Mhm. No po prostu mega zajebiście.
Teraz to już mogę kurna ryć normalnym kilofem, czyli żelaznym. Oh my god, no po prostu mega pięknie, zajebiście i w ogóle. Wow. Ej, mogłem powiedzieć wcześniej, że potrzebuję diamenty, to by się pewnie pojawiły.
Pewnie tak.
Idę właśnie do tego spawnera. Może po drodze napotkamy kolejny diamenciory.
Oby. O shit!
Co to było? Jaki? Zwykły?
No chodź tutaj. <laughs>
Jak ja tam, kurna, przelazłem? Co?
Patrz na piec. <laughs>
Co na piec?
No nie jest odwrócony przypadkiem?
A jest.
No.
Aha! O fuck!
No kurwa, i rzeczy jeszcze podpierdzielił stamtąd. O ja pany.
<laughs> Może na dole są.
Ty, ale mi nic nie zrobił.
No to dobrze, ciesz się, kurna, miałeś farta, że po prostu odwróciło się w twoim, kurde, tym.
Fucking bitchin. Jebaken syberyjsken. O. Dobra, to co, idziemy. Pieprzyć.
No.
A, ten workbench może w zasadzie może klikniesz.
Ale tylko było cst.
Tak, ja sobie się... O fuck.
No. A jesteśmy blisko spawnera. O, jest spawner. O, fuck.
Co?
A w spawnerze już siedzi kolejny zielony.
A, shit.
A spoko, po nogach go potnę.
Ale odwrócony czy...
Nie wiem właśnie, bo widziałem tylko nogi i że był zielony, więc całkiem możliwe, że może być odwrócony. Ale za to pająków jest. Tak, odwrócony.
O,
Szajse! Po cholerze mi tą pochodnię tu postawił.
żeby było jasno.
To pochodnie stawiasz wcześniej, żeby kurna nie przeszkadzała ci podczas atakowania. Dobra, leję go tam. Od czasu do czasu. Jest, zginął. Ja pierniczę, ile to jest pająków. Oh yeah! A, gin gnoju, kurna. Pajęczek, kurna. Pomioty. Za to... O fuck! Kolejny.
Co ich się tak nakociło?
No nakociło się.
Dobra, wychodź.
Czekaj, bo nie wiem, ile mamy. Mamy już 3, tutaj leżą 4, ty masz jedną. Nie wiem, ile będziemy jeszcze potrzebować tego. Nici. A tu jest tych nici trochę. Fuck. Dobra. Dobra, to idę tutaj. Aż ci powiem, czy będę miał na dwie te dla ciebie.
Dobra, to zabezpieczony spawner.
Mhm. Proszę.
Ach, dziękuję. Wybornie. To co?
Wybornie, milordzie, i spieprzamy stąd.
Wychodzimy stąd.
Tak, idziemy kostków szukać?
Czego?
Kostków.
A, kostków.
Mhm.
Okej.
Oh. Kurna, nie spodziewałem się, że będzie tak ładnie.
No.
A jest zajebiście.
Zajebiście.
Fuck, zrobiłem sobie schody i jeszcze po nich nie idę. Jest wybornie, milordzie, wybornie.
Pornie, milordzie.
6 diamentów mamy, 6 diamentów. Ja sobie zrobię kilof po prostu i miecz. Ha, ha, ha.
No tak. Yeah. Jesteśmy.
Zrób wiaderko. Słyszałeś? Wód, wód, wód.
Co? Nie słyszałem.
Żelazo. Tu jeszcze mamy żelazo, to można wrzucić.
To wiaderko jest.
Co tam przepalasz na dole? Nic nie przepalasz.
Nic, nic, nic.
Okej. Tu mamy, golda moglibyśmy przepalić jak nic.
Sobie wezmę. No bo przyda się ten.
Tak, przyda się na wilkołaka.
Jak chcesz jeszcze jeden piec.
Gdzie kurna kobel tu wrzucasz?
A bierz.
Nie rób burdelu.
Częstuj się.
Burdelu nie rób.
Czekaj.
Robię skrzynię.
Daj mi jedno drewno. Jedną deskę.
Masz. Fuck, co ja robię?
Pom, pom.
Co ja robię?
Pom, pom, pom.
Zrobiłbym jeszcze jednego workbencha przez przypadek. A, mam skrzynię przy sobie.
Gdzie?
A ja twardo skrzynię robię. Miejsce na skrzynię robisz?
Nie, miejsce na swoje łóżko.
Spoko. To robię tam. To jest skrzynia koblowa, także tam nie wrzucę nic więcej. Ewentualnie jakieś inne śmieci. I patrz, węgiel tu mamy. Ta marnuj kilof, pewnie, kurna, chłopie, bo my go mamy od zajebania jeszcze trochę, nie?
Oj tam, oj tam. Burżuazja. O, żelazo. <laughs> Patrz.
A tyle go szukaliśmy.
O.
Dobra. Panie, kładź się pan szybko.
Czekaj.
Szybko, bo spawn pointy się nam pozmieniają. A nie chcę, żeby kurna dzień wstał. No, już.
No, leżę.
No.
Okej.
I git. Uff. Było ciężko, ale opłaciło się.
Pewnie, że tak.
Diamenciory, diamenciory, diamenciory. Ja pierniczę. Teraz kostkowych pasowałoby poszukać. Zrobię sobie jeden miecz żelazny. Tobie też?
Ja mam.
Masz żelazny?
Mhm.
No ty szuja, skąd masz żelazny miecz?
Zrobiłem sobie na samym początku.
Aha.
O, shit, patrz, co tu jest.
Nie wiem, nie widzę jeszcze.
No, no, no. Kurna. O, widzę go. Odwrócony.
Ty,
Nie, bo to tam są nasze łóżka pod spodem. O, fuck i duch jeszcze. O, słyszę.
ale zauważyłeś, że nie ma wybuchów?
Przy których?
No, ogólnie przy każdych.
Nie są. Przy niektórych.
Mamy...
Co drzesz dupę, kurna, zdychaj.
Patrz, co tu mamy.
Wyjematą.
Widziałeś, co tu mamy?
Nie widziałem, gdzie co mam.
O, sobie zobacz.
Gdzie?
O! O! Dirt!
O! Nie, no nie ma co się dziwić, że się glitchują jeszcze, no. Ale ważne, że działają. Nie muszę mieć takiego kaboom.
Shit!
Nie shit, tylko mięso tu biega, którego nie mogę dogonić. Chodź tu, pipo wredna.
O, fuck!
What the fuck, kot cię zajechał.
Mhm.
O, czekaj. Różowe tam się dają oswoić, prawda?
Tak.
Okej. <clears throat> Oby to był różowy. Znaczy, on jest taki fioletowawy, kurna. Czy ty chcesz mnie coś zranić? Halo?
No.
Halo? Halo?
Halo, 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 Mietku.
No nie, ja to mówię do tego, do creepera. Fuck! Ty gnoju. Zużył, kurna, mojego gunpowdera. Masz gunpowder przy sobie?
Nie, a skąd?
Kurna, bo tam wypadło. Czekaj, jest w domu chyba jeszcze trochę. Także pilnuj go, żeby nie uciekł nigdzie.
No.
O, grzyby.
Nie grzyby, tylko idź po ten.
Grzyby, bo kurna, grzyby dużo oddają życia. I kot tu pływa.
Jak se zupę zrobisz.
Już zabiłem tego kota.
Będzie MisterCe, nie zabijaj kotków.
Ten był duży i tego się bałem.
Aha.
Nie ma rzeczywiście gunpowdera, what the fuck.
To mówię, że nie ma.
Szajse. Mielibyśmy już prywatnego obrońcę, kurde no.
Czekaj, przy domu zrobimy ten, zrobię dziurę.
Po co?
Zaraz ci pokażę.
Aha, taką już. Zrobiłeś tego? No what the fuck, czemu nie mogę wyskoczyć?
Tutaj może być? O, tu sobie zrobimy może co?
Gdzie ty tam jesteś?
No tu.
A tam jest dużo zielonego? Bo musi być naprawdę dużo.
Naprawdę dużo zielonego.
No. O, żelazo.
Toż to powinno wystarczyć spokojnie.
Tu. Nie, tam nie, piasku nie może być. Tu.
Tak mówisz?
No. Co ty robisz?
Ja. Ty kopałeś w inną stronę, ja kopałem w inną stronę.
Albo czekaj, tu jest w zasadzie już trawa. Nie musielibyśmy kombinować. Ah.
Tarararararara.
Dobra. Panie, kończymy pan ten odcinek.
Czekaj, no to może zrobimy jeszcze ten. Gdzie masz trawę?
Ty! Tu mamy dużo trawy i tu jest od razu gotowe oczko wodne.
Co? Ale gdzie ty jesteś?
Poszedłem tam dalej.
No tam dalej, dużo mi to mówi. W którą stronę?
Tam. Nie wiem.
Dobra, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Widzisz?
No, gdzie masz to oczko wodne?
Tu. O. To nie jedno. I mamy trawę od razu i byłoby git. I tu nawet całą rzekę mamy.
No to co? Próbujemy gdzieś tutaj?
No ale musimy, wiesz, trawy jeszcze.
No to wykop dziurę, ja zrobię ten.
Ty! Trawę przecież można zbierać.
Co? No.
Masz, kurde, żelaza trochę przy sobie? Ja mam.
Nie mam nic.
Musiałbym przepalić. Dobra. Wiesz co, zostawmy to na drugi odcinek, nie już tej trawy. Zbierzemy przecież tym, nożycami.
No ale wiesz, że na samej trawie się nie kończy. Bo tam jeszcze kwiatki muszą być.
Wiem, spoko. Ale w zasadzie sama trawa wystarczy, bo teraz jest to zmienione. Także zobaczę, że będzie działać. Jak nie będzie, no to po prostu się zbierze i się zrobi inaczej troszkę. Dobra. O, zombiak! Chodź tu, Alfred. I nawet koło samego domu można zrobić, bo tu widzę kwiatki, kurna, tam dalej już.
O. Tu można zrobić, o, czekaj.
No, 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 dobra, nie, dobra, dobra, dobra.
O, o, o.
To kończymy. To będzie w następnym odcinku, także trochę sobie już przygotujemy tutaj terenu i dopiero to zrobimy. Także pa pa!
No okej, pa, pa.